Dzień dobry. Witam wszystkich miłośników samochodów elektrycznych. Witam wszystkich miłośników pojazdów Sarini. Na samym wstępie chciałbym bardzo, bardzo Wam podziękować za miesiąc czerwiec. Wielu z Was nabyło swoje nowe pojazdy Sarini, obdarzyliście nas zaufaniem, pokazaliście, że marka Sarini to coś ważnego. I od teraz w Waszym życiu na co dzień będzie pojawiało się Sarini. Dzisiaj spotykamy się po to, aby zaprezentować Wam mega promocję na pojazdy Sarini na miesiąc lipiec. Będą się one odbywały pod hasłem Wyprzedaż rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego. Yy, pamiętajcie, że zawsze jesteśmy do Waszej dyspozycji. Mamy dwa numery telefonów, trzy maile. Staramy się, jeżeli nie możemy od razu, jak najszybciej odpowiadać, oddzwaniać i rozwiązywać Wasze problemy czy też pytania. Chciałbym tutaj w tym miejscu zaznaczyć jeszcze jedną w zasadzie fundamentalną rzecz, dlatego że cały czas w postach, pod postami piszecie: pojazd bez prawa jazdy, to niemożliwe, że to jest manipulacja. Jeszcze raz powtórzę i powiem Wam, wpiszcie sobie w internecie. Wszystkie osoby urodzone przed dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku mogą prowadzić pojazdy, uwaga, nasze trójkołowe, bez konieczności posiadania prawa jazdy na dowód osobisty. Jest to związane z tym, że nasze pojazdy trójkołowe posiadają homologację L dwa, czyli taką jak zwykły skuter czy motorower w pojemności do pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Jeżeli wpiszecie sobie w internecie, sztuczna inteligencja od razu Wam odpowie, że to jest prawda. Także proszę, żeby wszystkim osobom, które tego nie wiedzą, żeby to przekazać. Dlaczego warto kupić pojazd Sarini? To jest też pytanie, na które musimy Wam odpowiedzieć. Pamiętajcie, że jako jedyni w Polsce posiadamy pojazdy z generatorami, czyli tak zwane hybrydy. W generatorze nie musisz martwić się o zasięg, dlatego że w momencie, kiedy bateria będzie już słaba, możesz załączyć generator, który będzie pomagał dalej baterii i dotrzesz bezpiecznie do celu. W zasadzie Limit kilometrów w przypadku posiadania pojazdu z generatorem znika. I jeszcze jedna informacja, nim przejdziemy do e, naszych promocji, to jest taka, że za mną stoi nasz model Sarini Luigi E V czterysta plus. Już niedługo pojawi się materiał z jazdy testowej i chciałbym Was poinformować, że maksymalna prędkość tego pojazdu to osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Czyli mamy model E V trzysta, który jedzie czterdzieści pięć, E V czterysta, który jedzie sześćdziesiąt oraz E V czterysta plus, który jedzie osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. I kończąc, jeszcze chciałem Was poinformować, że w tym miesiącu swoją promocję, swoją premierę, przepraszam, będzie miał model Tito dwa H oraz Tito dwa H S. To są modele e, dobrze Wam znanego naszego nowego modelu Tito dwa w wersjach hybrydowych. A teraz czas na promocję. Pamiętajcie, że promocja obowiązuje od pierwszego lipca do wyczerpania zapasów. Tutaj mamy zazwyczaj pojedyncze sztuki, pojedyncze egzemplarze i promocje są naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjne. Do minus piętnastu tysięcy złotych na niektóre modele. Zaczynamy dzisiaj od pojazdów czterokołowych, czyli przypominam, pojazdów takimi, takich jak M jeden Luigi, na które musimy mieć minimum prawo jazdy kategorii L sześć, czy też starą kartę motorowerową. W kategorii pojazdów czterokołowych mamy dla Was pięć super promocji. I zaczynamy. Pierwsza promocja. Model Sarini M jeden Luigi. Taki dokładnie jak ten, który stoi za mną, z silnikiem E V trzysta, czyli silnikiem trzy tysiące. Cena katalogowa tego pojazdu to czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mamy ostatnią sztukę z rocznika dwa dwadzieścia cztery. Jest rabat minus dziesięć tysięcy złotych, czyli możecie go już nabyć za trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oczywiście wszystkie te informacje będą zawarte w opisie pod naszym filmem. Czyli powtórzmy, promocja numer jeden, Sarini M jeden Luigi E V trzysta z silnikiem trzy tysiące, bateria siedemdziesiąt dwa wolty, sto amperogodzin, Pozwala na przejechanie około stu kilometrów. Cena katalogowa czterdzieści osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, rocznik dwa tysiące dwudziesty czwarty, minus dziesięć tysięcy złotych, do nabycia za trzydzieści osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Promocja numer dwa. Model Sarini X osiem. sześćdziesiąt woltów, pięćdziesiąt osiem amperogodzin, zasięg około pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów. Cena katalogowa tego pojazdu dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy rabat minus dziesięć tysięcy złotych. Ostatnia sztuka z roku dwudziestego czwartego do nabycia za dziewiętnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Model Sarini X osiem. Powtórzę jeszcze raz, promocja numer dwa, model X osiem, cena katalogowa dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, minus dziesięć tysięcy złotych, promocja do nabycia za dziewiętnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Promocja numer trzy, model Sarini X siedem, e, bateria LiFePO cztery, e, siedemdziesiąt dwa wolty, sto pięć amperogodzin, pozwala na przejechanie stu dziesięciu kilometrów. Tu też mamy bodajże ostatnią sztukę. Cena katalogowa tego pojazdu czterdzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i na niego mamy promocję piętnaście tysięcy złotych do nabycia za dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Przypomnę, promocja numer trzy, model Sari-, Sarini X siedem z baterią litową LiFePO cztery, zasięg około sto do stu dziesięciu kilometrów. Cena katalogowa czterdzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, e, piętnaście tysięcy złotych rabatu, ostatnia sztuka do nabycia za dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. E, czwarta pozycja, czwarta promocja to model Sarini Sicily. Baterie, przypominam, że w Sarini Sicily mamy jedno miejsce z przodu, drugie miejsce z tyłu. W tych wszystkich pozostałych, o których mówiłem, mamy dwa miejsca z przodu. W Sarini Sicily, y, mamy siedemdziesiąt dwa wolty, pięćdziesiąt osiem amperogodzin baterię, silnik dwa i pół tysiąca, cena katalogowa trzydzieści pięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj też mamy ostatnią sztukę, minus dziesięć tysięcy złotych do nabycia za dwadzieścia pięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Sarini Sicily. dziesięć tysięcy złotych rabatu. Powtórzę, czwarta promocja Sarini Sicily trzydzieści pięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w rabacie minus dziesięć tysięcy złotych za dwadzieścia pięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I ostatnia pozycja z pojazdów z homologacją, e, L sześć.
To model X siedem H, czyli wersja pojazdu X siedem z bateriami żelowymi i z generatorem. Katalogowa cena tego pojazdu to czterdzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy złotych rabatu do nabycia już za trzydzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Przypominam, H oznacza hybrydę, czyli nie mamy ograniczenia w zasięgu, ponieważ w momencie, kiedy rozładuje nam się bateria, może się, możemy załączyć generator, który pomoże nam w dalszej jeździe i będzie wspierał akumulatory, żeby jechać dalej. To była promocja numer pięć. Jeszcze raz powtórzę, model X siedem z bateriami żelowymi i z generatorem X siedem H. Cena katalogowa czterdzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć minus dziesięć tysięcy złotych rabatu do nabycia za trzydzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I to jest wszystko odnośnie pojazdów czterokołowych. Czas teraz na pojazdy trójkołowe, czyli przypomnę wszystkim, osoby urodzone przed dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego mogą prowadzić te pojazdy bez hom-, bez homologacji, bez prawa jazdy oczywiście, na dowód osobisty. I zaczynamy model Tito H. Również mamy chyba ostatnią sztukę modelu z rocznika dwudziestego czwartego. Baterie sześćdziesiąt woltów, pięćdziesiąt dwa amperogodziny plus generator, zasięg nieograniczony, bo wiadomo, że na generatorze możemy przejechać tyle kilometrów, ile chcemy. Cena katalogowa trzydzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych minus pięć tysięcy złotych rabatu. Mamy go już do nabycia za dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Przypomnę, to promocja numer jeden w trójkołowcach Tito H z rocznika dwudziestego czwartego. Baterie sześćdziesiąt woltów, pięćdziesiąt dwa amperogodziny z generatorem. Cena katalogowa trzydzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. pięć tysięcy złotych rabatu do nabycia za dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz mamy model Sarini Phoebe H. Tu nam się ostała jedna sztuka, do nas dotarła z rocznika dwudziestego trzeciego. Mamy na nią specjalny rabat. Model Sarini Phoebe H, siedemdziesiąt dwa wolty, pięćdziesiąt osiem amperogodzin plus generator. Cena katalogowa czterdzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć minus piętnaście tysięcy złotych do nabycia za dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Model Sarini Phoebe H z rocznika dwudziestego trzeciego. To jest promocja numer dwa. Mamy w niej aż piętnaście tysięcy złotych rabatu. I ten sam model Sarini Phoebe H z rocznika dwudziestego czwartego.
Tutaj mamy baterię również siedemdziesiąt dwa wolty, pięćdziesiąt osiem amperogodzin plus generator. Cena katalogowa czterdzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, pięć tysięcy złotych rabatu do nabycia za trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest promocja numer trzy. Kolejna. Promocja numer cztery. Ostatnie sztuki, jedna albo dwie modelu Sarini Pretty. dwa tysiące dwudziesty czwarty rocznik, bateria sześćdziesiąt woltów, sześćdziesiąt pięć amperogodzin. Cena katalogowa trzydzieści trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, rabat, uwaga, dziesięć tysięcy złotych do nabycia już za dwadzieścia trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Przypomnę, promocja numer cztery, Sarini Pretty, katalogowo trzydzieści trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy złotych rabatu. Cena w miesiącu lipcu dwadzieścia trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Przypominam, te ceny obowiązują do wyczerpania zapasów. Kolejny model w promce to model Sarini Amo S O. To model z silnikiem trzy tysiące i z obrotowym fotelem. Tutaj mamy baterię sześćdziesiąt woltów, osiemdziesiąt amperogodzin. Cena katalogowa trzydzieści sześć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy złotych rabatu, dwadzieścia sześć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest dziesięć tysięcy złotych rabatu na model Sarini Amo S O z rocznika dwudziestego czwartego. To jest promocja numer pięć. Promocja numer sześć. Ostatnie sztuki Tito Y z rocznika dwudziestego czwartego. Chyba jedna została. Mamy tutaj sześćdziesiąt woltów, pięćdziesiąt dwa amperogodziny silnik, ba-, baterię, przepraszam, silnik dwa tysiące watów. Cena katalogowa dwadzieścia dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. U nas trzy tysiące złotych rabatu i dziewiętnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest promocja numer sześć. Tito Y z rocznika dwudziestego czwartego, dwadzieścia dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, w rabat, w promocji minus trzy tysiące złotych za dziewiętnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Promocja numer siedem to model Sarini Tito Y pięćdziesiąt. To model z baterią litową, najtańszy model z baterią litową, z rocznika oczywiście dwudziestego czwartego. sześćdziesiąt woltów, pięćdziesiąt amperogodzin, bateria LiFePO cztery, dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć cena katalogowa. Tutaj mamy dwa tysiące złotych rabatu do nabycia za dwadzieścia siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze w promocji mamy model Tito S X L, czyli przypominam nasz powiększony Tito z silnikiem trzy tysiące, bateria sześćdziesiąt woltów, pięćdziesiąt osiem amperogodzin, trzy tysiące watów silnik, cena katalogowa trzydzieści tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć minus trzy tysiące złotych i do nabycia za dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To była promocja numer osiem Tito S X L. Promocja numer dziewięć to Tito A, czyli Air Condition z klimatyzacją. Tu też mamy super promocję. Bateria LiFePO cztery, e, sześćdziesiąt woltów, osiemdziesiąt amperogodzin, e, trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć minus dziesięć tysięcy złotych rabatu. To jest dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Możecie kupić sobie Tito A, czyli wersję Tito z klimatyzacją, no i z dodatkowym ogrzewaniem. dziesięć tysięcy złotych rabatu to jest, e, promocja numer dziewięć. Promocja numer dziesięć to Tito Pickup. Tutaj mamy, e, wersję siedemdziesiąt dwa wolty, sto trzydzieści amperogodzin, e, trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć to cena katalogowa. Mamy na ten pojazd osiem tysięcy złotych rabatu i możecie go już nabyć za dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy ostatnią sztukę tego pojazdu. Przypomnę, promocja numer dziesięć Tito, e, P, czyli Pickup. To jest jedyny pojazd jednoosobowy. trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, osiem tysięcy złotych rabatu i możecie go już nabyć za dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze mamy kilka promocji na modele Fibi. To jest też rocznik dwudziesty czwarty, czyli podstawowa wersja Fibi, siedemdziesiąt dwa wolty, pięćdziesiąt osiem amperogodzin, silnik dwa i pół tysiąca, trzydzieści tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena katalogowa minus pięć tysięcy złotych za dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć możecie kupić już Fibi. Też mamy ostatnie sztuki. E, Sarini Fibi S, czyli ten sam model, tylko z silnikiem trzy tysiące watów, siedemdziesiąt dwa wolty, pięćdziesiąt osiem amperogodzin, pozwala na przejechanie około dziewięćdziesięciu do stu kilometrów. Cena katalogowa trzydzieści cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, również rabat dziesięć tysięcy złotych do nabycia za dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest promocja numer dwanaście. Sprawdzę jeszcze raz. trzy, sześć. Tak, promocja numer dwanaście Fibi S. Promocja numer trzynaście to Fibi B, czyli wersja z bagażnikiem.
Model siedemdziesiąt dwa wolty, pięćdziesiąt osiem amperogodzin, silnik dwa i pół tysiąca watów, cena katalogowa trzydzieści trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy złotych rabatu również i mamy go za dwadzieścia trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Model z bagażnikiem. Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć dokładnie, zapraszam na nasz kanał. Jest, są materiały z jazdy testowej, z prezentacji modelu Phoebe B z bagażnikiem. To była promocja numer trzynaście i zostały jeszcze dwie. Model Sarini Phoebe B S, czyli bagażnik i silnik trzy tysiące. Model ten katalogowo trzydzieści siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy na niego dziesięć tysięcy złotych rabatu do nabycia za dwadzieścia siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Powtórzę, Phoebe B S trzydzieści siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy złotych rabatu do nabycia za dwadzieścia siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I przyszedł czas na ostatnią promocję z naszych trójkołowców. Model Sarini Phoebe osiemdziesiąt. To model z baterią LiFePO cztery, siedemdziesiąt dwa wolty, osiemdziesiąt amperogodzin. Pozwala na przejechanie około stu kilometrów. Silnik dwa i pół tysiąca watów, a bateria osiemdziesiąt, także bardzo mocna. Cena katalogowa tego pojazdu to trzydzieści dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i na niego również dziesięć tysięcy złotych rabatu. Możecie go nabyć za dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Model Sarini Phoebe osiemdziesiąt. Promocje na miesiąc lipiec są już Wam znane. Przygotowaliśmy naprawdę super, mega promocję na rocznik dwudziesty czwarty do minus piętnastu tysięcy. Naprawdę są to pojedyncze ostatnie sztuki pojazdów. Ja chciałbym jeszcze raz bardzo, bardzo podziękować wszystkim tym, którzy posiadają już pojazdy Sarini, podziękować za zaufanie. Ilość sprzedanych pojazdów wskazuje na to, że nasze pojazdy są bardzo popularne, bardzo poszukiwane, szczególnie pojazdy takie, których nie ma nasza konkurencja ani nikt w Polsce, czyli pojazdy z bagażnikiem, pojazdy z generatorem, które powodują, że możesz przejechać tyle kilometrów, ile chcesz. E, mamy również, e, pojazdy z wyjmowalną baterią, mamy pojazdy z obrotowymi, e, fotelami, mamy pojazdy, które jadą osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, tak jak właśnie ten M jeden Luki czterysta plus. Pamiętajcie, że mamy dwa numery telefonów: sześćset siedem sto osiemdziesiąt sto dwa oraz siedemset trzydzieści osiemdziesiąt osiem zero zero sześćdziesiąt osiem. Pod tymi numerami telefonów nasi specjaliści odpowiedzą na wszystkie pytania dotyczące naszych pojazdów.
Dziękuję Wam bardzo, bardzo za uwagę. Dziękuję, że oglądacie nasze filmy. Życzę Wam przyjemnego dnia, przyjemnego lipca, bo zapowiada się bardzo ciepły. Jeżeli macie pytania, dzwońcie. Do usłyszenia. Pozdrawiam.